W sobotę w hali sportowej w Studziennej świętowano stulecie Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Podczas uroczystości, na którą zaproszono samorządowców, działaczy i prezesów klubów podokręgu Racibórz, przypomniano największe sukcesy oraz wręczono medale i odznaczenia. Jubileusz stulecia Śląskiego Związku Piłki Nożnej to przede wszystkim historia związku i jego największe osiągnięcia, które m.in. zostały przypomniane za pomocą materiału filmowego. Oczywiście z uwagi na miejsce uroczystości sporą część czasu poświęcono podokręgowi Racibórz, w którym obecnie działają 62 kluby piłkarskie.
Ja się chwalę Markowicami, klubem z dzielnicy Raciborza, tam gdzie pan Hubert Kostka mieszka, jest honorowym prezesem tego klubu. To jest dla mnie wielka postać. Mistrz olimpijski, bramkarz reprezentacji, Szombierkami Bytom zdobył mistrza Polski. I w tym roku też zostaniecie Państwo zaproszeni, 13 czerwca będzie trzeci turniej imienia Huberta Kostki.
Wspomnianego wybitnego zawodnika oczywiście nie zabrakło na uroczystości. Olimpijczyk Hubert Kostka był gościem specjalnym, który zaznaczył, jak ważne jest wychowanie poprzez sport.
Życzę młodzieży raciborskiej, żeby nawiązała do tych dobrych tradycji. W 54 i w 56 dwie różne drużyny w Unii Racibórz zdobyły Mistrzostwo Polski juniorów. Na bazie tych dwóch drużyn praktycznie stworzono później bardzo dobrą drużynę, która przez lata grała w centralnej lidze, najpierw w drugiej, przez 2 lata w pierwszej lidze. A tacy zawodnicy, z którymi ja miałem okazję jeszcze grać, zawsze to powtarzam, taki Michalski i taki Urbas, to byli jedni z największych talentów, jakie się w Polsce urodziły.
W podobnym tonie wypowiedział się prezes Śląskiego Związku Piłki Nożnej, który podziękował samorządom za wsparcie, jakie udzielają młodym adeptom piłki nożnej i klubom, w których mają okazję szlifować swoje umiejętności.
Warto podkreślić, że głównym czynnikiem oczywiście są sami prezesi i działacze klubów sportowych, które działają. Niemniej jednak ważni są samorządowcy, bo to oni znaczne kwoty przekazują z własnych budżetów i dzięki tym właśnie środkom, które zostają przekazane do klubom, kluby mogą się rozwijać, a przede wszystkim działać na tym poziomie, jeśli chodzi o rozwój kultury fizycznej i sportu w naszym powiecie. Mamy wiele szkółek piłkarskich dobrych, choćby w mojej miejscowości w LKS Tworków, czy w Górkach Śląskich, czy w Zawadzie, czy w samym Raciborzu. Naprawdę pod tym kątem myślę, że jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o rozwój dzieci, młodzieży pod kątem piłki nożnej. Pan Hubert Kostka, który dzisiaj również uczestniczy, wielokrotnie podkreślał, że jest to najlepsze wychowanie poprzez sport, więc myślę, że inwestowanie w młodych poprzez sport jest naprawdę dobre i z tego się cieszę.
Podczas jubileuszu wyróżniono również osoby działające na rzecz piłki nożnej, które otrzymały honorowe odznaki zarówno Śląskiego, jak i Polskiego Związku Piłki Nożnej oraz medale za wybitne osiągnięcia. A uroczystość zakończył program artystyczny, o który zadbało Stowarzyszenie Źródło.